I got that California.
Siema, ziomeczki, ja jestem Stasio, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj słuchajcie, jest to zapowiedź serii Puchar Świata Widzów w D J cztery, tak słuchajcie. Ostatnia seria Puchar Świata Widzów w D J cztery została niedokończona z powodu tego, że D J cztery mi się po prostu zbagował, nie wiem jakim cudem, ale zostawmy już to w spokoju. Ale słuchajcie, wpadłem na pomysł, aby zrobić serię Puchar Świata Widzów w D J trzy, czyli w tej starszej wersji. I słuchajcie, co trzeba zrobić, aby wystąpić w tej serii? Trzeba pod tym filmem w komentarzu napisać swój nick, kraj i skrót do tego kraju, czyli na przykład, nie wiem, nick Stasio, kraj tam Hiszpania i skrót, yy, no, wiecie jaki <laughs> zresztą, nie będę wam już mówił, więc mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I słuchajcie, chciałbym wam też bardzo serdecznie podziękować za pięćset czterdzieści pięć subów. To niesamowitym tempie wbiło. Słuchajcie, ostatni odcinek, który nagrywałem z głosem, a to było jakoś chyba z dwa tygodnie temu, albo nawet dalej. Mieliśmy chyba czterysta osiemdziesiąt, więc słuchajcie, jakieś sześćdziesiąt subskrypcji w ciągu miesiąca, może nawet nie, więc no to jest naprawdę niesamowite, niesamowita motywacja dla mnie i naprawdę z całego serducha wam za to dziękuję. Więc słuchajcie, nick, kraj i skrót tego kraju to są podstawowe funkcje, jakie musicie zrobić pod tym filmem. Jak to zrobicie, jesteście już w Pucharze Świata Widzów, więc mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam was na